Bracia, niech grzech nie króluje w waszym śmiertelnym ciele, poddając was swoim pożądliwościom. Nie oddawajcie też członków waszych jako broni nieprawości na służbę grzechowi, ale oddajcie się na służbę Bogu, jako ci, którzy ze śmierci przeszli do życia. I członki wasze oddajcie jako broń sprawiedliwości na służbę Bogu. Albowiem grzech nie powinien nad wami panować, skoro nie jesteście poddani prawu, lecz łasce. Jaki stąd wniosek? Czy mamy dalej grzeszyć, dlatego że nie jesteśmy już poddani prawu, lecz łasce? Żadną miarą. Czyż nie wiecie, że jeśli wydajecie samych siebie jako niewolników na posłuszeństwo, jesteście niewolnikami tego, komu jesteście posłuszni? Bądź niewolnikami grzechu, co wiedzie do śmierci, bądź posłuszeństwa, co wiedzie do sprawiedliwości. Dzięki jednak niech będą Bogu za to, że gdy byliście niewolnikami grzechu, daliście z serca posłuch nakazom tego nauczania, któremu was poddano, a uwolnieni od grzechu oddaliście się w niewolę sprawiedliwości. Jak list do Rzymian, dalszy ciąg, którego słuchamy, skomplikowany. Oczywiście można, kiedy słuchamy tego słowa, że to, to jest tak skomplikowane, że trudno zrozumieć. Ale prawda jest taka, że owszem, jest skomplikowane, ale w tym, w tym swoim skomplikowaniu jest, jest bardzo proste. Wczoraj modliliśmy się psalmem czterdziestym, w którym wołaliśmy, Pan Bóg dawał nam wołać do siebie: rozkoszą dla mnie jest pełnić Twoją wolę, bo Twoje prawo mieszka w moim sercu. Twoja Tora mieszka w moim sercu. I to jest właśnie to, że może być rozkoszą pełnienie woli Boga, bycia sługą Boga, bycia Jego niewolnikiem. Wtedy, kiedy Jego słowo dotarło do mojego serca. Dlatego święty Paweł może dzisiaj powiedzieć w tym liście do Rzymian: albowiem grzech nie powinien nad wami panować, skoro nie jesteście poddani Torze, prawu, słowu, lecz łasce.
Bo Chrystus przyszedł, żeby wypełnić prawo i proroków. Chrystus przyszedł, żeby wypełnić to, co dokonało się na Synaju, kiedy Bóg daje swoje słowo, daje Torę, daje prawo ludowi. Izrael, kiedy czyta to wydarzenie, widzi, że Tora jest taką ketubą, to znaczy jest takim kontraktem małżeńskim, kiedy się zawiera małżeństwo. Wtedy pisze się takie, na czym to przymierze ma po- polegać. To jest to przymierze małżeńskie. Ale do przyjścia Chrystusa to przymierze było czymś zewnętrznym. Było przykazaniem, które trzeba było zachować, żeby trwać w jedności. I prorocy powtarzali, że przyjdzie taki czas, że ta Tora nie będzie już czymś zewnętrznym, zapisanym na kamiennych tablicach, czymś, co trzeba, do czego trzeba ciągle wracać, żeby zobaczyć, mogę to zrobić, nie mogę tego zrobić. Tak powinienem postępować, czy inaczej postępować. Trzeba czytać, nie? Przykazania i przykazania kościelne, i, i, i dziesięć przykazań, i, i różnego rodzaju prawo, i, i ciągle musimy, nie? Ciągle człowiek musi patrzeć się, jakie to jest to przykazanie, żeby wiedzieć, co ma zrobić. Tylko mówi, przyjdzie taki czas, że Pan Bóg tą Torę, to słowo nie zapisze na kamiennych tablicach, ale zapisze w sercu. To znaczy, że to słowo wniknie do naszego życia, to słowo. I rzeczywiście, kiedy przyszedł Chrystus, pamiętacie w prolog świętego Jana, który mówi, na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. I to Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas. Nie? Słowo, czyli Chrystus, przyszedł, żeby wniknąć w nasze serce. Przyszedł zawrzeć małżeństwo z nami. I jest to nowe przymierze, które On zawiera. Na każdej Eucharystii, zwróćcie dzisiaj uwagę, kiedy następuje przeistoczenie wina w krew, kiedy uobecnia się słowa Chrystusa, mówią, bierzcie i pijcie z Niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza. I za każdym razem, kiedy przychodzimy, odnawia się ta miłość oblubieńcza Boga do mnie. Chrystus przychodzi, żeby swoją słowo, słowo, którym On się stał wcielonym, wpisać, wpisać w moje wnętrze. Żebym, żebym nie musiał już być kimś, który ciągle musi sprawdzać, mogę to zrobić, nie mogę zrobić. Tylko będąc zjednoczonym z Nim, mogę stać się, e, mieć rozkosz w pełnieniu woli Boga. Można to porównać do małżeństwa. Wielcy prorocy jak Ozeasz w ogóle porównuje relację człowieka z Bogiem, a może lepiej Boga z człowiekiem, jako relację małżeńską między mężczyzną i kobietą.
Kiedy, kiedy kochacie drugą osobę, pamiętacie, jak byliście, zako- byliście, byłyście zakochane na początku, to trzeba było mówić, to, to będę robić, a to będziesz robić ty. Jak tego nie zrobisz, to jak człowiek kocha, to nie mówi, co ten drugi ma robić. Chce wszystko dla niego zrobić. Jak jest dziecko, prawda? Jak się rodzi dziecko. To nie mówisz, co będziesz robić dla niego, tylko zastanawiasz się, co jeszcze zrobić, czego jeszcze to dziecko potrzebuje, bo kochasz. I to jest ta wspaniała obietnica, która dzisiaj przychodzi, kiedy, kiedy mówi, że grzech nie, nie, nie panuje w moim sercu, dlatego że w moim sercu jest właśnie ta miłująca dobroć Boga, która zawarła ze mną przymierze oblubieńcze, zjednoczył się ze mną, zaślubił mnie. I tym kontraktem jest Jego krew, która jest wylana. I za każdym razem, kiedy gromadzimy się na Eucharystii, to jest jak, jak sakrament małżeństwa między Bogiem a mną. Niesamowita rzecz. I dlatego teraz mogę Mu służyć. Bo jak, jak, jak na przykład w małżeństwie jesteście, nie? Służycie swojemu mężowi. Jeżeli nie ma miłości, to ta służba wygląda strasznie, nie? To wszystko jest za dużo. To ciągle jest się pełnym pretensji. A, nie odstawiłeś szklanki. Albo do żony, nie? Znowu masz jakieś problemy, znowu czegoś ode mnie chcesz. Jeżeli nie, nie ma tego, tej miłości, która, która nas łączy. Oczywiście możemy się denerwować, ale się od razu próbujemy pojednać. Dlaczego? Bo kochamy tą drugą osobę. Czasami się denerwujemy, bo, bo czasami widzimy, że ta druga osoba szkodzi sobie i, i, i się denerwujemy, bo nie wiem, pali papierosy. Mówię, przestań wreszcie palić. Nie? Albo jak wybije coś, albo nie wiem, jak robi coś nie tak, albo jak żona robi. Ja to się denerwujemy oczywiście, ale denerwujemy się dlatego, że nam bardzo zależy na tej osobie. Albo na dzieci się denerwujemy, nie pozwalamy im na coś, bo, bo nie możemy pozwolić, bo wiemy, że sobie zaszkodzą. Ale miłość jest tym motorem. Stajemy się niewolnikami i dlatego święty Paweł mówi, że kiedy człowiek ma to, to słowo zapisane we wnętrzu, kiedy jest ta miłość oblubieńcza, żyje, żyje w tej miłości między Chrystusem i mną, to mogę stać się Jego niewolnikiem. I tu jest bardzo ciekawa, jeszcze jest jedna myśl, bo to odnosi, wiecie, do Paschy, do, do misterium wielkanocnego. Dlatego, że tam jest takie jedno pytanie, które dziecko zadaje swoim rodzicom. Mówi, co dla was znaczy ta służba? Mówimy, co dla was znaczy to święto? I tam jest użyte właśnie takie słowo hebrajskie, które się nazywa awoda. I to jest słowo, które mo- może oznaczyć służbę Bożą, czyli modlitwę, może oznaczyć służbę e, taką w świecie, czyli pracę. Jest służba.
I ono zadaje takie pytanie przez to, co dla, dla was znaczy ta służba. Bo, bo może rzeczywiście istnieć tak, że, że między nami a Panem Bogiem, między Chrystusem nie ma takiej relacji, że nawet jak tu przychodzimy, to przychodzimy dla jakiegoś interesu, bo, bo modlimy się za zmarłych, albo bo, ma, bo mamy jakąś intencję, bo nam na czymś zależy, żeby od Pana Boga dostać, albo dlatego, że gdybyśmy nie, nie, nie modlili się, to byśmy się źle czuli, bo balibyśmy się, że Bóg nas ukarze, albo że coś by się wydarzyło. Nie może tak być, taki lęk. I to jest właśnie ten grzech. A może być miłość. I, i, I tam jest właśnie bardzo ciekawe, że kiedy Bóg rozmawia z Mojżeszem, zanim wyprowadzi Izraela, mówi o tym, że Izrael jest udręczony. Właśnie jest to słowo awoda, powtarza się siedem razy, czyli pełnia na, na początku Księgi Wyjścia. I mówi, że Izrael pracował pracując i, i pracował, i był sługą, i był niewolnikiem w Egipcie. I ciągle pojawia się to słowo awoda. I kiedy Bóg objawia się Mojżeszowi, mówi znakiem tego, że ja was wyprowadzę, że będziecie awoda Boga. To samo słowo. I to jest ta obietnica, wiecie, która przychodzi też za każdym razem, o, o czym tutaj mówi, że, że uwolnieni, że kiedy tu przychodzimy i Chrystus zawiera z nami to przymierze przez swoją krew. Mówi, będziesz moja, będziesz mój, ja będę z tobą jednym ciałem, jak mąż i żona. To możemy stać się, tak jak byliśmy wcześniej niewolnik, niewolnikami tego strachu przed Bogiem, strachu przed tym, co się wydarzy w małżeństwie, strachem przed ludźmi, przed brakiem pieniędzy, przed brakiem zdrowia. Nie, jesteśmy taki niewolnicy, pełni strachu. I dlatego jako niewolnicy robimy różne rzeczy. Jak ktoś nie ma pieniędzy, to ukradnie. Jak komuś coś złego zrobią, to uderzy, nie? W drugi policzek. Jak, nie wiem, ufam, że Duch Święty wam to tłumaczy. I kiedy przychodzimy tu i Bóg zawiera z nami to przymierze, przyjmujemy i ciało, i krew Chrystusa i zawieramy to przymierze z Nim, to możemy stać się teraz awoda Boga, sługami Boga. I pytacie, Panie, co chcesz, żebym uczynił? I Chrystus dzisiaj mówi w Ewangelii, postawię Cię nad moim domem, będziesz niewolnikiem nad moją rodziną. Dlaczego? Dlatego, że, że Chrystus stał się niewolnikiem dla nas, nie? Dlatego, jeżeli będziemy z Nim zjednoczeni, to będziemy potrafili służyć drugiemu człowiekowi, kochać Go, objawiać miłość Boga. Piękne słowo, pełne obietnicy. Dlatego celebrujemy tą Eucharystię i prosimy, żeby, żeby Pan Bóg nas wyrwał z tego, z tej ciemności, z tego lęku, z tego strachu i żeby nam dzisiaj dał to zjednoczenie razem z Nim, żebyśmy mogli być Jego i stali się sługami, niewolnikami naszych najbliższych, żeby im służyć.